Cześć, tu Agnieszka Kalus z bloga oraz kanału Czytam, bo lubię. To moją opinię znajdziecie zaraz na początku tej książki. Napisałam w niej, że zakochałam się w klimacie oraz bohaterach. Dlaczego? Dlatego, że Sen o okapi to jedna z nielicznych książek, w której podkreśla się to, co dobre, a nie to, co złe. Nie epatuje się przemocą, nienawiścią, agresją. Nawet wady człowieka pokazane w odpowiednim świetle stają się zaletami. Jeżeli szukacie książki, która przywróci Wam wiarę w człowieka, otuli ciepłem, to to jest właśnie to. Sen o okapi. Bardzo polecam.
Cześć, z tej strony Lekturianka. Dziś chciałabym Wam powiedzieć o jednym powodzie, dla którego warto przeczytać właśnie tę książkę. Dla mnie w literaturze najważniejsze są emocje i nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dużo się śmiałam i wzruszałam, płakałam przy czymkolwiek, co czytałam. I ta książka wdarła się wielkim szturmem na listę książek mojego życia. I zdecydowanie jest to książka, obok której nie można i nie powinno się chyba przechodzić obojętnie. To, co również bardzo mi się spodobało, to różne żarty sytuacyjne i przede wszystkim humor, jaki w tej książce się znajduje. Naprawdę z całego serca Wam ją polecam. To literatura warta przyswojenia. Ściskam Was bardzo serdecznie. Cześć!
Dlaczego warto sięgnąć po Sen o okapi? Bo jest niczym promień słońca wpadający niespodziewanie przez okno w pochmurny dzień, mieniący się magią okruchów codzienności i drobnych gestów, siłą natury i głębią uczuć. Jeśli wpuścicie go do swego serca, wypełni je emocjami po brzegi. Ciepłem, mądrością i zachwytem nad pięknem życia, mimo całej jego ulotności i nieuchronności.
Cześć, z tej strony Magda z profilu Tu Zabukowana. Dlaczego pokochałam Sen o okapi? Ponieważ bardzo wzruszyła mnie siła więzi rodzinnych pokazanych w tej książce, jak również tych pomiędzy sąsiadami. Myślę, że możemy się bardzo dużo nauczyć od tych bohaterów i poczuć się taką prawdziwą częścią ich społeczności.
Sen o okapi warto przeczytać, bo jest to jedna z tych książek, która rozgrzewa cię jak ciepłe mleko z miodem i nakrywasz się nią jak przyjemną kołderką. Jest to bardzo dobra literatura, która jednocześnie nie jest trudna, co w obecnych czasach wcale nie jest takie łatwe. Mi dostarczyła wielu emocji, śmiałam się na niej na głos, jak na dobrej komedii. Wzruszałam się tak, że płakałam prawdziwymi, mokrymi, wielkimi łzami.
Jest magiczna, niedosłowna, jednocześnie traktuje o takich uniwersalnych kwestiach, które dotyczą nas absolutnie wszystkich. Pozwala gdzieś tam oswoić się z przemijaniem, a jednocześnie przypomina, że to, co ważne, może być naprawdę blisko nas. Uważam, że na ten trudny, trudny dla nas czas jest to przepiękna pozycja i naprawdę warto poświęcić na nią swój cenny czas.